Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Boże Narodzenie roku dwa tysiące czternastego to przypomnienie, że właśnie dwa tysiące czternaście lat temu coś ważnego wydarzyło się w Betlejem. Urodził się Jezus, Syn Maryi, Boży Syn. Od tego czasu liczymy lata w nowej naszej erze, w nowej cywilizacji, cywilizacji ubogaconej przez obecność pośród ludzi Słowa Bożego, Jezusa Chrystusa, przez obecność nauki Ewangelii, przez obecność pośrednictwa Jezusa, Matki Najświętszej, Świętych Kościoła. Z radością myślimy o tym, że te wydarzenia, które miały miejsce w Betlejem, kiedy jesteśmy świadkami, byliśmy świadkami takiego bardzo cichego, pokornego pojawienia się Syna Bożego na ziemi, pokazują nam wielkość Boga, że Bóg jest tak wielki, że staje się niezwykle mały, bezbronny. Wszechmocny staje się bezbronnym, bo potrzebuje człowieka, bo chce realizować zbawienie na sposób ludzki. Te święta Bożego Narodzenia zawierają w sobie niezwykle bogatą treść, do której dotarcie prawdziwe i pełne jest właściwie na tej ziemi niemożliwe, w pełni niemożliwe. Ale możemy zbliżyć się i poznać dzięki wierze, dzięki temu, co mówił nam Jezus, co mówili nam świadkowie tego narodzenia, potem Jego nauki i tego, co się wydarzyło potem przez Jego śmierć i zmartwychwstanie. Święta Bożego Narodzenia tę głęboką treść zawijają w piękne tradycje, ale te tradycje mają swoją wartość dlatego, że za nimi kryje, kryje się bardzo głęboka treść o przesłaniu Bożym. To przesłanie Boże na pierwszym miejscu zawiera prawdę o godności człowieka.
Człowiek jest wart miłości Bożej, bo przychodzi Boży Syn na ten świat, staje się człowiekiem, staje się bliski każdemu człowiekowi. To jest przesłanie do nas, żebyśmy na każdego człowieka próbowali patrzeć oczyma Bożymi. Widzieli w drugim człowieku brata i dlatego zostawiamy to puste miejsce przy stole wigilijnym dla każdego przypadkowego, bezdomnego człowieka. Dlatego te święta Bożego Narodzenia domagają się od nas pamięci o naszych bliskich i dalszych znajomych, przyjaciołach. Dlatego wysyłamy im nasze życzenia, wyrazy naszej pamięci, naszej życzliwości. Te święta pomagają przełamać niekiedy trudności w kontaktach z innymi ludźmi. I to jest ich wielka, głęboka wartość. Tu, właśnie w Betlejem, rodzi się prawdziwy humanizm ludzki w oparciu o przesłanie chrześcijańskie, w oparciu o przesłanie Syna Bożego, w oparciu o tę niedolę, którą On jako dziecko razem ze, z Maryją, razem ze świętym Józefem będzie musiał przeżywać, uciekając przed prześladowcą do Egiptu i potem znosząc niedolę tej emigracji, która się będzie powtarzać w licznych pokoleniach aż po dni dzisiejsze. Moje życzenia z okazji tych świąt są życzeniami, które chciałbym, żeby nie były puste. I chciałbym zachęcić, żebyśmy w te święta nie składali życzeń pustych, żebyśmy unikali pustych słów, a życzenia nasze stają się pełne, głębokie treścią, jeśli za nimi stoi prawda naszych słów, naszego życia, jeśli stoi prawda wiary, modlitwy za tych ludzi, za których modlimy się i którym składamy życzenia. Żeby mogli spotkać drugiego człowieka, dobrego człowieka, który pomoże nam wszystkim, i mnie, i wam, odkrywać drogi do Pana Boga, pogłębiać wiarę i przygotowywać się na to kolejne przyjście Pana Jezusa, kiedy przyjdzie odkryć nam nasze sumienia, zaprosić nas do głębokiej odpowiedzialności za nasze życie w wieczności. Chciałbym, żebyśmy się wszyscy, każdy odnaleźć mógł w tym momencie spotkania z Nim w radości, satysfakcji, wdzięczności za pomoc ludzi i za tę pomoc Boga, której On nigdy nikomu nie odmawia.
Życzę, żeby wiara pomogła przezwyciężać trudności ludziom będącym w utrapieniu, w samotności, w cierpieniu, w chorobie. Wszystkim trudzącym się wokół rzeczywistości i trosk ziemskich, wokół tych warunków bytowych, życzę, żeby odnaleźli także pomocną dłoń. Niech nigdy nie wątpią, niech szukają, niech pamiętają, że moc tkwi w człowieku, że Bóg złożył w każdym z nas niezwykły potencjał. Kluczem do otwarcia tych sił bywają ludzie, ale zawsze tym kluczem jest wiara, jest Bóg. I warto z tego klucza, z tej drogi Bożej skorzystać, odwołując się do Pana Boga. Pamiętajmy, stajemy się mocniejsi, ile razy odwołujemy się do Pana Boga, ale we wnętrzu, w sercu, w sumieniu, nie dla poklasku, nie dla jakichś racji drugorzędnych, ale dlatego, że czujemy w sobie słabość i potrzebę pomocy, pomocy, która nie zawodzi. Niech łaska Boża, łaska Bożego Narodzenia, łaska bliskości Boga człowieka, Boga, który staje się człowiekiem, towarzyszy wszystkim, wszystkim mieszkańcom naszej ziemi. Towarzyszy także tym ludom, które żyją w nieszczęściach, w troskach, w wojnach, w nienawiściach, żeby poprzez ten wielki mur zimny, który wytworzyli ludzie, dotarło do nich i pokrzepiło to światło ciepła, ciepła Bożego, ciepła Bożej miłości. Staną się wtedy też mocniejsi w znoszeniu swoich trudności. Szczęść Wam Boże, bracia i siostry, w nowym, błogosławionym roku, który nadchodzi. Dzielę się z wszystkimi opłatkiem, zgodnie z tą tradycją naszą, że wyciągamy te ręce do drugiego człowieka, do najbliższych, a każdy człowiek od nocy betlejemskiej, odkąd Boży Syn stał się człowiekiem, jest nam bratem i oby mógł tym bratem być także przez wszystkie dni naszego życia aż w wieczności.